Piękny Fiat Panda i mała usterka. Drzwi jak się zamknie. Zamyka pilot tylko trzy drzwi. Tych nie zamyka. Tym można zamknąć w środku, otworzyć. Kluczyk też nie działa. Kręcąc w lewo, w prawo nie zamyka. Zacząłem od kopania instalacji. Plus te kostki. Tu nie wiem, te kable jakieś są sztukowane, ale to potem wyjdzie. No i tu będę sprawdzał, jakie jest przejście, czy czasami tu nie ma gdzieś załamania w którymś z kabli. Te takie na dziko też sprawdzę. Panda. Albo pan nie da. Jeszcze tego nie widzę, ale chyba mam winowajcę, tylko trzeba posłuchać. Wisi cięgno od kluczyka, od zamykania. Raczej będzie za chwilę sukces. Dobra, pierwsze pytanie, po co było tu trzeba tak kopać? Jak wystarczyło tylko odkręcić tu dwie śruby, jedną, drugą, wyciągnąć dwa takie zatrzaski, żeby odpadło to. I teraz widzimy tam winowajcę. O, trzeba założyć i zapiąć. To jest bardzo teraz proste. Teraz tak, o, ciap, ciap, ciap. O, jest. Widzimy, tylko trzeba mniej więcej trafić. Brakuje trzeciej ręki, bo filmuję. Ale damy radę, damy radę.